W tym przykładzie chcielibyśmy zademonstrować Państwu dodatkowe urządzenie pozwalające uniknąć uszkodzenia przekładni kierowniczych przy odkręcaniu drążków wklejonych na zbyt wytrzymały klej lub dokręconych zbyt dużym momentem. Jest to specjalistyczny uchwyt serwisowy do przekładni kierowniczych Hercula. Stare przekładnie posiadały wycięcie pod klucz, tak aby można było przytrzymać za jego pomocą listwę zębatą. Niestety nowe przekładnie nie posiadają już nacięć. Dlatego, aby uniknąć uszkodzenia przekładni, należy wykorzystać uchwyt serwisowy. Uchwyt wyposażony jest w trzy gniazda kwadratowe na pół cala, o-ring podtrzymujący oraz pryzmę. Wykorzystanie uchwytu jest bardzo łatwe. Na rozłączony drążek kierowniczy od końcówki przy zwrotnicy należy nałożyć pryzmę, zachowując odległość około dwudziestu milimetrów od przegubu. Następnie, pamiętając o cofnięciu tłoka, należy przełożyć uchwyt przez przegub, odpowiednio go ustawić razem z pryzmą, po czym dokręcić śrubę dociskową momentem trzydziestu do pięćdziesięciu niutonometrów. Teraz wystarczy poprosić pomocnika o przytrzymanie uchwytu i bezpiecznie odkręcić drążek. Hercula, podobnie jak klucz Huzar, objęta jest dożywotnią gwarancją producenta. Więcej informacji oraz przydatnych materiałów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka huzar kropka biz.